Tower of London, czyli londyńska twierdza położona na północnym brzegiem Tamizy, to jeden z najbardziej rozpoznawalnych symboli Anglii i jednocześnie miejsce o niezwykle burzliwej i wielowiekowej historii. Jej fundamenty sięgają tysiąc sześćdziesiątego szóstego roku, kiedy to Wilhelm Zdobywca rozpoczął budowę warownego kompleksu, który miał nie tylko chronić Londyn, ale także manifestować normandzką władzę. W roku tysiąc siedemdziesiątym ósmym powstała charakterystyczna Biała Wieża White Tower, będąca rdzeniem całego założenia. To masywna romańska budowla o grubych murach i czterech wieżach narożnych, która do dziś stanowi główny punkt kompleksu. Na przestrzeni wieków Tower była systematycznie rozbudowywana. W trzynastym wieku za panowania Henryka trzeciego i Edwarda pierwszego powstał podwójny pierścień murów obronnych oraz fosa, dzięki czemu twierdza stała się niemal nie do zdobycia. Oprócz funkcji militarnej Tower pełniła przez stulecia rolę pałacu królewskiego, więzienia stanu, skarbca, arsenału, mennicy królewskiej, a nawet ogrodu zoologicznego. Właśnie tu w trzynastym wieku sprowadzono lwy, lamparty i inne egzotyczne zwierzęta. Początki królewskiego zwierzyńca. Tower zasłynęła jednak najbardziej jako miejsce kaźni i więzienia dla najbardziej znanych postaci w historii Anglii. W murach twierdzy uwięziono i stracono między innymi królową Annę Boleyn, drugą żonę Henryka ósmego, a także Katarzynę Howard i Lady Jane Grey. Przetrzymywano tu również Tomasza Morusa, Guya Fawkesa, Thomasa Cromwella czy Jakuba drugiego. W wieży Buckingham więziono Elżbietę pierwszą, zanim została królową, podejrzewaną o udział w rebelii przeciwko Marii Tudor. W wieży przechowywane są od wieków regalia koronacyjne, korona państwowa, berło i jabłko królewskie, które do dziś używane są podczas koronacji brytyjskich monarchów. Klejnoty koronacyjne znajdują się w Jewel House i są jednym z najczęściej odwiedzanych elementów kompleksu. Tower była również miejscem przechowywania skarbca królewskiego oraz arsenału, a od czasów Tudorów pełniła też funkcję rezydencji oficjalnej dla osób związanych z dworem królewskim. Z Tower of London związana jest także legenda o krukach. Zgodnie z tradycją sześć kruków musi nieustannie zamieszkiwać twierdzę, ponieważ ich odejście miałoby zwiastować upadek korony i Anglii. Kruki są objęte opieką specjalnego opiekuna Ravensmastera i mają swoje skrzydła przycięte, by nie odlecieć. Twierdza przetrwała liczne oblężenia, reformacje religijne, wojny domowe i zmiany dynastii. W czasie drugiej wojny światowej ponownie wykorzystano ją jako więzienie. Jednym z ostatnich więźniów był Rudolf Hess. Dziś Tower pełni funkcję muzealną, ale nadal jest nominalnie twierdzą i siedzibą garnizonu wojskowego. To także miejsce zamieszkiwania ceremonialnych strażników Yeoman Warders, popularnie zwanych Beefeaters, którzy są strażnikami i przewodnikami oraz uczestniczą w codziennym rytuale zamykania bram twierdzy Ceremony of the Keys. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Tower of London została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Obecnie co roku przyciąga miliony turystów z całego świata jako jedno z najważniejszych miejsc dziedzictwa historycznego Wielkiej Brytanii, łącząc funkcje edukacyjne, ceremonialne i wojskowe z potężnym symbolem tożsamości narodowej.